Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale ZJP TV. Teraz Wam pokażę, jak prawidłowo się myje ręce w łazience. Żeby nie było wirusów, żeby nie było żadnych wirusów na rękach, a tu są wirusy, na pewno są. O, <coughs> jak teraz nakaszlę, to mam albo wirusy mam, nie? Przykładowo mam teraz wirusy. I za chwilę nie będzie tych wirusów, jak wykonam pewną czynność. Mianowicie, mam tu taki płyn, nie mogę Wam pokazać etykiety, ale ten płyn jest bardzo mocny. Ten płyn ma dużo procent. On jest wymieszany tak fajnie z mydłem i on ma bardzo dużo procent. Normalnie jakbyśmy sobie psikli to do buzi, to normalnie fajna, fajna impreza, fajna impreza. Ale to nie chodzi o to. Tym płynem będziemy sobie rączki teraz myć. Mianowicie musimy wziąć płyn specjalny i napsikać sobie na dłonie. Dobrze musimy napsikać. Dobrze musimy napsikać na dłoń. O, tak sobie taką miseczkę z dłoni robimy i psikamy. No jak mamy już napsikane, to musimy sobie rozsmarować. Tak sobie rozsmarować. Bardzo dokładnie musimy rozsmarować, żeby wszystkie zarazki poszły w pieruny. O, i teraz musimy chyba 30 sekund nacierać. Jakoś tak było. 30 sekund chyba musimy nacierać, żeby ta zarazka dobrze się wyeliminowała z naszych dłoni. I jak widzicie, o, już mam natarte. I teraz musimy, coś tu psikło. I teraz musimy otworzyć wodę. Otworzyć wodę. I w ciepłej wodzie musimy myć teraz dłonie. Myjemy, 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 myjemy. Za gorąco. O, teraz. Myjemy i myjemy. I teraz musimy myć. Jeszcze za gorąco. Co za mędas. O, i teraz musimy myć i myć, myć i myć. Myć, bardzo długo myć musimy. Już nie mówię tu o oszczędzaniu wody, bo tu oszczędzanie wody nie wchodzi w grę. Teraz jak jest wirus, to się nie oszczędza wody. Teraz już jest wody za dużo na świecie. No, tak, za dużo jest wody. I teraz jak jest za dużo wody, to musimy myć tak jak tam chyba 2 minuty się myje. Ale zobaczcie, między paluszkami, każdy paluszek. Możemy szczoteczkę do zębów wziąć i tu szczotkować sobie między paluszkami, jakbyśmy sobie między ząbkami szpary szczotkowali. Ale ja myję tak przykładowo, o tak.
I myjemy bardzo dokładnie. O tak, takim ruchem możemy też. I aż tutaj możemy, o nawet prawie rękawy sobie pomoczyć możemy. I myjemy, nie? I jak widzicie, bakterie już powoli uciekają. Widzicie te bakterie, jak lecą? O, tam poleciały już tam poleciały bakterie, nie ma bakterii. I dlatego już na pewno się nie zarażę. Teraz mogę iść sobie na kolację albo na obiad i normalnie tymi rękoma mogę sobie jeść. O, już mam ręce czyste. Chociaż jeszcze dla pewności z 15 sekund pomyję, bo mówią, że trzeba bardzo długo myć. I sobie pomyję dla pewności jeszcze z 15, tam 20 sekund. Wiadomo, że wody mam dużo w kranie, jak widzicie, cały czas leci woda. Także ja braku wody na razie nie ten. No leci woda, no leci. No to myjemy, myjemy te ręce, żeby nie załapać wirusa. No i to jest właśnie instrukcja moja mycia rąk, jak to tam się myć, nie? No. I to by było na tyle. Pamiętajcie o płynie. I pamiętajcie o tym, żeby był dobry płyn. Dużo procent, żeby miał płyn. Jak ma dużo procent, to ci żaden wirus normalnie nie siądzie. Znaczy, zdechnie od razu, każdy wirus w locie. Mam taki żółty płyn z czymś tam. O. I myjemy. I pamiętajcie o tym, żeby jak nie myjemy rąk, to oszczędzać wodę musimy i zamykać kran, jak nie myjemy rąk. No właśnie. Także oszczędzajmy wodę. Ręce umyte. Teraz muszę wziąć, nie wiem, no, ręcznik. Ręcznik muszę wziąć. O, czekajcie. Papier toaletowy tu postawiłem. Ha, mam papier, ha, mam papier toaletowy. No i teraz sobie wycieramy ręce w ręcznik. I to już by było na tyle. Ja już kończę ten filmik. I zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do udostępniania moich poradników, bo są naprawdę to są mądre rzeczy. Ja wam godom mądre rzeczy, mądre poradniki. I na pewno nie będziecie mieli żadnego wirusa, ani nic takiego. No. Ręce czyste w miarę. I zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i klikajcie w dzwoneczek. Tu nie mam dzwoneczka, żeby pokazać dzwoneczek, ale nie wiem. No i to by było na tyle. Ręce czyste. Trzymajcie się, cześć.